W minioną niedzielę na pszczyńskim rynku odbyła się dwunasta edycja powiatowych prezentacji dziecięcych zespołów regionalnych Mały Brzym. Już od dwunastu lat impreza jest organizowana przez Powiatowe Ognisko Pracy Pozaszkolnej, Szkołę Podstawową numer jeden w Pszczynie, Starostwo Powiatowe oraz Urząd Miejski.
Na początku pomysł zrodził się w głowie mojej i pana dyrektora Szkoły Podstawowej numer jeden w Pszczynie, pana dyrektora Wiktorczyka. Wtedy jeszcze było to w Radostowicach. I pierwszy taki przegląd odbył się w Radostowicach, a pani, która była na nim, pani z Dziennika Zachodniego, stwierdziła, że to takie po prostu jak spotkania pod Brzymem, tylko troszeczkę dla mniejszych dzieci i nazwała to Mały Brzym. Pierwszy raz ta nazwa ukazała się w Dzienniku Zachodnim, stąd też potem przejęliśmy tą nazwę i od tego czasu już nazywamy się Pszczyńskie Powiatowe Prezentacje Dziecięcych Zespołów Regionalnych Mały Brzym i zawsze numer roku, jaki jest kolejny. Już po raz dwunasty.
Do udziału w tegorocznej imprezie zgłosiło się trzynaście zespołów. Przekrój wieku uczestników Małego Brzymu jest bardzo zróżnicowany. Na scenie występują zarówno przedszkolaki, jak i starsza młodzież z gimnazjum, a nawet liceum.
Z reguły mamy około dwudziestu, dwudziestu paru zespołów. Dzisiaj troszeczkę tak nietypowo, ponieważ nasze prezentacje zawsze odbywają się na przełomie maja i czerwca. W tym roku ze względu na Mistrzostwa Euro w Polsce musieliśmy przesunąć tę imprezę na termin wcześniejszy. No i niestety dzisiaj mamy troszeczkę komunii, więc parę zespołów nam wypadło, ale jest dzisiaj trzynaście zespołów.
I to są zespoły z całego regionu.
To są zespoły z całego powiatu i w tym roku mamy również zespół z Osin, czyli już zza naszego powiatu.
Gdzieżeś to bywał, czarny baranie, czarny baranie, we młynie, we młynie, mościwy panie, we młynie, we młynie, mościwy panie.
Takie imprezy pokazują, że tradycja kultywowania regionalizmów ciągle istnieje.
Tak, i bardzo się z tego cieszymy. Poza tym jest to jakby takim ukoronowaniem całego roku pracy, ponieważ nauczyciele z dziećmi pracują, przygotowują się, no i potem mogą się pokazać, zaprezentować. My nie robimy konkursu, nie oceniamy, po prostu bardzo cieszymy się, jak przyjeżdżają do nas młodzi wykonawcy i pokazują to, co, co najpiękniejsze.
Ale
Dwunasta edycja Małego Brzymu już za nami. Nie znaczy to jednak, że na kolejną dawkę regionalizmów musimy poczekać do przyszłego roku. Już dwudziestego maja odbędą się trzydzieste szóste spotkania pod Brzymem. Serdecznie zapraszamy na scenę w Skansenie oraz na pszczyńskim rynku.
Wody ci podać, zimno rosa, a ja bosa będzie urząbać. Zimno rosa, a ja bosa będzie urząbać.